Hejka, z tej strony Ola i zapraszam Was na kolejny vlogmas na moim kanale. Zatem łapcie zimowe herbatki w dłoń i zaczynamy. Dzisiejsze wydanie Vlogmasa będzie sportowym prezentownikiem, czyli moimi propozycjami prezentów dla sportowców, od początkujących dla bardziej zaawansowanych. Wiem, że do świąt zostało już bardzo niedużo czasu, ale ciągle, jeżeli coś zamówicie teraz czy za kilka dni, i tak Wam zdąży dojść, zatem nic straconego, jeżeli jeszcze nie wiecie, co kupić komuś, kto właśnie zajarał się jakimś sportem, albo już uprawia sport jakiegoś czasu, albo może dopiero chce zacząć po świętach, czy tradycyjnie od <laughs> nowego roku. Myślę, że ten prezentownik jest o tyle fajny, że aby wręczyć te prezenty, aby je kupić, nie potrzebujecie znać rozmiaru osoby, dla której jest przeznaczony prezent. I właśnie o to chodzi, żeby była ta nutka tajemnicy. Moje propozycje prezentów są dość uniwersalne, jakby dla każdego, kto uprawia jakiś sport, więc nie będzie tu super specjalistycznego sprzętu, na przykład tylko dla kolarzy. Część z tych rzeczy może już znacie, może sami posiadacie, ale na przykład zapomnieliście, że inni ich nie mają, a są fajne. Zatem nie przedłużając, przejdźmy do moich propozycji prezentów dla sportowców. W opisie będą też linki do konkretnych produktów, najczęściej tych, których właśnie ja miałam szansę wypróbować. Ewentualnie będę Wam na bieżąco wyjaśniać, jakby o co chodzi. Prawda, ta herbatka jest bardzo dobra, ale chyba będę musiała się z nią rozstać na czas pokazywania prezentów. Przejdźmy do pierwszej propozycji. Jest to chyba pierwsze, co mi przyszło do głowy, czyli roller, czy też wałek do masażu. Akurat ja mam tutaj taki, dość duży. Dla mnie na przykład ten jest za miękki, bo on jest z takiego tworzywa, takiej pianki z różnymi tutaj wypustkami. Ja na przykład preferuję takie twarde styropianowe, ale na pewno taki szeroki jest bardzo fajny, bo się nie spada po prostu z niego. <laughs> I na pewno jest to świetny prezent dla początkującego sportowca, bo świetnie się przydaje jako narzędzie do automasażu bolących mięśni, ale też jako element rozgrzewki. Zatem jest to super polecajka, super fajny, uniwersalny prezent. I tak szczerze mówiąc, nawet dla ludzi, którzy nie uprawiają żadnego sportu, jest też bardzo fajnym gadżetem. W opisie będzie parę linków do moich propozycji, żebyście od razu mieli gotowce. Kolejną propozycją to jest rozwinięcie tego tematu automasażu, bo kolejną moją propozycją jest piłka do automasażu. Ja akurat mam piłkę, którą kupiłam w Stanach Zjednoczonych, na którą mogliście to zobaczyć na moim starym vlogu. Jest to piłka do lacrossa i piłki do lacrossa świetnie się sprawdzają jako takie właśnie piłki do masażu.
Ale oczywiście możecie kupić też po prostu specjalną piłkę, która jest do tego przeznaczona, bo myślę, że w Polsce jest to łatwiejsze do dostania niż piłka do lacrossa. Są czasami też takie na przykład dwie piłki połączone w jedną, taki orzeszek i to też jest bardzo fajne, szczególnie do masażu kręgosłupa. Można nią też masować miejsca, które są ciężej dostępne dla wałka, na przykład tutaj mięśnie piersiowe i to super sobie fajnie z tym radzi. W ogóle najbardziej znaną firmą chyba, która robi właśnie i wałki, i takie piłki, i różne po prostu wariacje na ten temat, to jest firma Blackroll, ale ona jest bardzo droga. Dlatego ja moje propozycje w opisie będą tymi trochę tańszymi, bo uważam, że nie ma po co przepłacać i można też kupić produkt od polskiej firmy. Innym gadżetem, który fajnie sprawdzi się do automasażu, jest taki specjalny patyk z takimi obracającymi się rolkami. Tutaj zobaczycie zdjęcie. Ja go nie miałam nigdy, ale parokrotnie pożyczałam, bardzo fajnie się sprawdzał, dlatego jeżeli ktoś ma już na przykład i roller, i piłeczkę, może warto zastanowić się nad takim masującym patykiem. I na koniec, jeżeli chodzi o ten automasaż, to jest massage gun. Ja niestety go nie posiadam, ale w jednym z moich ostatnich futbolowych vlogów mogliście oglądać w jednym fragmencie, gdzie tego używam. I jest to naprawdę świetna, świetna sprawa. I kto sobie nie sprawi tego gadżetu, to po prostu jest mega zadowolony. Ten gadżet polecam szczególnie dla sportowców, którzy już mają większy staż treningowy, potrzebują więcej bodźców do regeneracji, a szczególnie jeżeli uprawiają takie intensywne, kontaktowe sporty jak futbol amerykański czy też rugby. Dużo osób zamawia na przykład je dość tanio, bo za około 200-300 zł z AliExpress, ale umówmy się, do świąt zostało już niedługo. I nie mamy czasu, żeby czekać na to, czy nam coś przyjdzie, czy nie przyjdzie, a jak przyjdzie, to czy się do czegoś nadaje. Dlatego ja w linku wstawię Wam produkt od polskiej firmy, gdzie mamy też gwarancję i inne takie fajne rzeczy, w razie czego jakby się coś popsuło, bo jest to jednak już troszkę droższa zabawka, ale naprawdę, naprawdę gorąco polecam. I jest to taki ultimate narzędzie do automasażu. Ale już odchodząc od tego tematu, przejdźmy do moich kolejnych propozycji prezentowych i będą one to bardziej dla osób początkujących albo które już nie mają jeszcze dobrze wyposażonego arsenału gadżetów treningowych, bo będą to różnorakie gumy treningowe. Fajnym gadżetem, jeżeli chodzi o prezent, będą mini bandy oporowe. Na przykład mam jedne takie, zestaw 4 gum oporowych o różnych grubościach. To jest z innego zestawu, ale też z tej samej firmy. Można je nosić w takim woreczku. Poza tymi, które miałam w pudełku, mam właśnie tutaj taką różową wersję tych gum. Jest ona super, super śliczna.
Jest to coś dla fanów właśnie takich kolorowych gadżetów. Poza tym są bardzo dobrej jakości, ja ich używam już od dłuższego czasu z tej firmy, zatem polecam. Myślę, że takie kolorowe gumy będą fajne nawet dla kogoś, kto już ma jakieś mini bandy, ale na przykład może je mieć w super ładnych kolorkach. Ale to nie koniec gum, które można komuś kupić. Jeżeli ktoś ma mini bandy, zawsze można zastanowić się, czy nie wręczyć na przykład powerbanda. Ja mam taki, ten jest pożyczony, a ten jest mój. Te są akurat bardzo cienkie, dlatego ja na przykład, jeżeli komuś chcecie kupić powerbanda, jest to fajny gadżet dla kogoś, kto na przykład chce się podciągać, uczy się podciągać, ale nie tylko. Jest to fajny prezent, ponieważ nie jest on najtańszy, w sensie kosztuje kilkadziesiąt złotych, ale no, żeby mieć już zestaw kilku rodzajów gum, takich właśnie grubych, no to już jest grubsza inwestycja, więc myślę, że fajnie komuś uzupełnić kolekcję powerbandów, albo jeżeli nie uzupełnić, to w ogóle zacząć. I ponownie, to są rzeczy, których na siłowniach często nie ma, a jeżeli są, to są wybrakowane, więc polecam właśnie sobie to, bo nawet bez siłowni potrafią zastąpić bardzo dużo ćwiczeń w domu, bez rozbudowywania domowej siłowni o sztangi i hantelki. Kolejną i ostatnią propozycją, jeżeli chodzi o gumy, to są gumy takie rehabilitacyjne. Ja mam na przykład terabandy i to są takie gumy w kawałkach, jakby one są często cięte z metra. One różnią się tym, że służą głównie, ale nie tylko, do rehabilitacji. Ja na przykład używam ich do rehabilitacji barku i dalej używam. I one są z reguły dużo bardziej elastyczne i rozciągliwe. Więc jeżeli znacie na przykład skontuzjowanego sportowca albo kogoś, kto często się i mają kontuzję, to warto może zastanowić się i sprawić właśnie taki zestaw, bo on się wielokrotnie przydaje. Ale często te gumy też po zawiązaniu sprawdzają się zamiast mini-bandów. Przejdźmy dalej. Teraz mam dla Was propozycje trochę mniej oczywiste, bo wydaje mi się, że te, które przedstawiłam, jakby dość łatwo może na nie samemu wpaść. Teraz coś, co może Was trochę zaskoczy, bo i nie. Dla sportowców, gdzie się dużo biega, na przykład futbol amerykański, ale też triatlon czy piłka nożna. Bardzo fajnym gadżetem jest takie urządzenie do masażu stóp, takie najlepiej z hydromasażem. Jest to super fajna sprawa, szczególnie kiedy jest albo bardzo gorąco i te stopy od biegania na gorącej murawie, czy chodniku, czy ulicy puchną i to jest strasznie niefajne Albo też zimą, kiedy te stopy marzną, jest super fajnie wrócić do domu i właśnie włożyć sobie stópki do takiego urządzenia. Mi się na przykład kojarzyły raczej z gadżetami dla starszych ludzi, a jednak dla sportowców jest też to bardzo, bardzo fajne. Kolejnym fajnym gadżetem do domu, który przyda się szczególnie w czasie zamknięcia siłowni albo braku dostępu do niej, jest drążek rozporowy do podciągania się. Wiecie, taki do zamontowania we framudze drzwi. Kiedy się go dobrze zamontuje, tak że rzeczywiście nic go nie ruszy, można też go świetnie używać z gumami, można fajnie sobie kombinować ćwiczenia w rodzaju, prawda, wiosłowania czy ściągania drążka, takiego patyka w dół, albo też można po prostu ćwiczyć podciąganie się, co wiem, że jest wyzwaniem dla niejednej osoby, w tym dla mnie na przykład. Będąc w temacie podciągania się, to kolejnym gadżetem sportowca będą haki, czyli takie specjalne opaski na rękę z hakami tutaj, które służą czy do podciągania się, jeżeli ma się słaby chwyt, na przykład ja mam bardzo, bardzo słaby, czy też do martwego ciągu. Zaznaczę, że jest to gadżet bardziej dla zaawansowanych, bo jednak jeżeli ktoś dopiero zaczyna przygodę z martwym ciągiem czy z podciąganiem się, warto, żeby popróbował najpierw bez takich gadżetów, żeby wytrenować chwyt, ale jeżeli mimo ćwiczeń właśnie sprawia to duży problem, to polecam właśnie taki gadżet. Jeżeli chodzi o chwyt, to innym gadżetem, który na pewno się przyda na siłowni, jest magnezja. Ja sama przyznam się, że chętnie chciałabym, bo zawsze się kończę na tym, że muszę od kogoś pożyczać albo brać co jest. Jeżeli ktoś nie wie, to jest taki specjalny proszek, który sprawia, że nasze dłonie, czy inna tam powierzchnia ciała, przestaje się ślizgać i chwyt jest dużo bardziej pewny. Kolejnym fajnym gadżetem na siłownię będzie coś, co wydaje mi się, że zna mało ludzi, a jest to ustrojstwo, które się nazywa uchwyt. Zresztą bardzo fajna nazwa, <laughs> fajna gra słów. I jest to fajne rozwiązanie, zwłaszcza teraz, gdy szczególnie musimy dbać o tą higienę i jakby najlepiej, żeby jak najmniej rzeczy miało styczność z miejscami publicznymi, bo jest to urządzenie, które sobie przyczepiamy i mamy jednocześnie i uchwyt na bidon czy butelkę z wodą, na ręcznik i na telefon. I jeszcze dzięki temu możemy sobie nagrywać, jak wykonujemy ćwiczenia, żeby wrzucać to czy na social media, czy po prostu żeby sprawdzać, jaką mamy technikę. Jest to też, o ile dobrze pamiętam, polski koncept, więc w ogóle już super sprawa i prawdopodobieństwo, że ktoś ma już taki gadżet, jest naprawdę bardzo, bardzo mała. Polecam. Innym gadżetem, który może się przydać na siłownię, ale nie tylko, bo też wychodząc na bieganie, na treningi biegowe, jest, mam wrażenie, trochę zapomniany gadżet, czyli torbo opaska na telefon, taki jak widzicie tutaj. Najczęściej jest to opaska na biodro, czasami jest też na ramię.
I ja o tym zapomniałam, ale ostatnio, kiedy właśnie nie mam gdzie położyć na siłowni telefonu, a jednak trochę czuję opory przed tym, żeby go kłaść gdziekolwiek, to brakuje mi takiej rzeczy. A jest to rzecz niedroga, więc nawet jeżeli już macie dla kogoś prezent, to można po prostu dać jako dodatkowy gadżet. Świetnym gadżetem dla każdej osoby, która uprawia sport albo która po prostu chce być bardziej aktywna, jest fit opaska, czyli Smart Band. Różni się od smartwatcha tym, że ma znacznie mniej funkcji, ale też po prostu jest dużo tańsza. Z najpopularniejszych minibandów, czyli Xiaomi Mi Band, kosztuje w okolicach 100-130 zł, co jest, wydaje mi się, przystępną ceną. Ja też miałam kiedyś Mi Banda, niestety go w bardzo głupi sposób zgubiłam, ale bardzo lubiłam to, że liczył kroki, monitorował sen. Z tym liczeniem kalorii raczej pamiętajcie, żeby przymykać oko na dokładność tego, bo jednak bardzo często opaski zawyżają tą kalorykę i przez to można po prostu przytyć. Ale naprawdę monitorowanie swojej aktywności jest świetnym, super fajnym gadżetem. Dla wszystkich sportowców, którzy uprawiają sport outdoorowy, biegacze, futboliści, piłkarze, no już nie będę wymieniać, ale wszystkie sporty, które uprawia się na dworze, łączy się z wdychaniem całego syfu, który jest w powietrzu. A pomijając fakt, prawda, chorobowy, no to jednak nie zapominajmy, że dalej mamy duży, ogromny problem ze smogiem. I naprawdę, i to jest już poważna sprawa, dlatego super fajnym prezentem jest sportowa maseczka antysmogowa i naprawdę ja żałuję, że nie miałam takiej parę lat temu, bo prawdopodobnie od uprawiania bardzo, bardzo intensywnego wysiłku na dworze w trakcie mrozu i w bardzo zanieczyszczonym powietrzu nabawiłam się astmy wysiłkowej, więc możecie się uchronić przed moim losem i po prostu używać maseczek antysmogowych. Jest to dość przystępna cena za cenę zdrowia, więc myślę, że warto i to jest fajny prezent. Mam jeszcze propozycję, która może nie do końca jest oczywista albo jakaś taka super sexy, ale moim zdaniem jest bardzo pomysłowa, czyli cold packi, czyli takie torby z niebieskim żelem. Ja wyciągnęłam przed chwilą swój z zamrażarki, więc wybaczcie. I to jest taki, powiedzmy, najbardziej podstawowy, bo to jest po prostu prostokąt z żelem, ale jako prezent świetnie sprawdzą się te, które na przykład są, takie podłużne i w dodatku są z takim specjalnym etui, nie wiem jak to nazwać, zobaczycie tutaj na zdjęciu, dzięki którym na przykład bardzo łatwo możemy owinąć taki cold pack wokół bolącego stawu, zamiast trzymać go albo owijać jakimiś dziwnymi konstrukcjami, jak mi się zdarzało. I nie jest to rzecz, którą się używa bardzo często, ale Koniec końców kiedyś każdemu jest coś takiego potrzebne i jak nie ma, no to jest trochę jednak dupas, no. I niekoniecznie jest to propozycja tylko dla osób, które na przykład się zderzają w swoim sporcie, dlatego to jest bardzo fajny gadżet dla wszystkich aktywnych. I moją ostatnią propozycją będzie Shakero Blender, czyli coś takiego. I tutaj zaznaczę, że shakery same w sobie, takie zwykłe, chociaż nie wiem jakby miały śmieszny nadruk, są naprawdę słabym pomysłem dla kogoś, kto uprawia sport. Już wyjaśniam dlaczego. To nie dlatego, że są nieprzydatne, są. Tylko problem polega na tym, że po paru latach uprawiania sportu i gdzieś kupowania różnych sportowych ubrań, gadżetów, suplementów, kończy się tak, że człowiek ma całą szafkę shakerów i kończy się na tym, że rozdaje je po ludziach, bo już ich ma za dużo, bo bardzo często je się gdzieś dostaje jako, prawda, gratis do zamówienia, czy jako jakiś tam inny gadżet. I jest to super fajne, w sensie jak się je dostaje wtedy za darmo, więc po prostu dostawanie tego w prezencie od kogoś pod choinkę jest takie meh. Koniec końców i tak się je dostaje gdzieś tam przy okazji, więc tak jest to taki meh prezent, ale Shakero Blender jest super fajny, bo no jest blenderem jednocześnie, więc jest bardzo fajnym gadżetem i jeżeli znacie sportowca, który ma już wszystko, co wcześniej wymieniłam, prawdopodobnie nie ma tego. <laughs> Sama chcę sobie kiedyś sprawić coś takiego, dlatego wylądował tutaj w moim prezentowniku. I jednak okłamałam Was na sam, sam, samiutki koniec. Mam propozycję gadżetów do prezentów, które już macie, w sensie, jeżeli już dla swojego sportowca sprawiliście prezent, ale chcecie jeszcze coś dodać, na przykład słodycze są bardzo często takim wypełniaczem prezentów, no ale jednak fajnie dla sportowca byłoby dać coś takiego, no bardziej sportowego, no bo jednak umówmy się, słodycze nie są zbyt zdrowe, ale bardzo, bardzo przyjemne. To fajnym dodatkiem są batony w wersji proteinowej, bo są na przykład snickersy proteinowe, marsy proteinowe i wszystkie inne te przysmaki właśnie w wersji tej białkowej i dorzucając parę takich batoników, myślę, że naprawdę miło zaskoczycie waszego obdarowanego czy obdarowaną. To by było na tyle, jeżeli chodzi o prezentownik. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało i poddałam Wam kilka pomysłów na prezenty albo zainspirowałam do jakichś innych. Chętnie się dowiem jakich. Piszcie w komentarzach.
I tak jak mówiłam, wszystkie linki i jakieś dodatkowe informacje na temat danych gadżetów też będą w opisie. A ponieważ jest to vlogmas, to nie zapominajmy o kalendarzach adwentowych, które specjalnie zostawiam na koniec, żeby całe to mięso odcinka było na początku. Dzisiaj mamy numer 14, co znaczy, że zostało tylko 10 dni do Wigilii. Tylko 10 dni. A ja dalej nie mam ubranej choinki, ani kupionej choinki. Ech. Dobra, przejdźmy do otwierania. Numer 14. Prawie jak walentynki. No, jakiś karton. Chałwa z kakao. Już w jednym z poprzednich odcinków była chałwa, tylko że z wanilią i była przepyszna. Więc myślę, że chałwa z kakao też będzie super fajna. I myślę, że taki zdrowy batonik bez cukru, tylko zamiast cukru jest ksylitol, też może być fajnym wsadem słodyczkowym do waszych prezentów. Ale żeby nie było tak super zdrowo, to przejdźmy do tradycyjnych czekoladek od pani Hello Kitty. Numer 14. No i co tu jest? Jakiś dzwoneczek. Mamy. Jest to bucik. Mam nadzieję, że widać. Przemaszerował do mojej paszczy. I jeżeli chodzi o dzisiejszy vlogmas, to byłoby na tyle. Jeżeli podoba Wam się taki rodzaj filmików, zostawcie łapkę w górę, bo algorytmy YouTube'a są nieubłagane i mnie nie lubi i chowa moje filmiki, więc żeby je pokazać, zostawcie łapkę w górę, ale skomentujcie. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i kliknięciu dzwoneczka, a także o śledzeniu mnie na innych moich mediach społecznościowych. Tu zaraz wszystko wjedzie z tej, albo z tej strony, albo się ten. A ja Wam życzę wesołych świąt i pysznej zimowej herbatki. Pa, pa!